Ta przerwa jest dosyć długa, w związku z tym nie mamy zaplanowanego całego tego czasu. Są momenty na całkowitą regenerację, odpuszczenie treningu, są momenty, w których musimy o ten trening zadbać sami i wtedy trzeba myśleć i co się je, i co się robi i nie przestawać jakby robić jakiegokolwiek treningu, w moim przypadku gdzieś tam bieganie, siłownia, jazda na rowerze. Dieta też jak najbardziej, oczywiście 2 tygodnie daję sobie totalnego luzu, szczególnie jak jest to połączone z urlopem żony, jak wyjeżdżamy gdzieś razem, to wtedy faktycznie można zapomnieć, co się je i cieszyć się tym, że jest trochę tego wolnego i człowiek jest na wakacjach. Natomiast w tym momencie już coraz bliżej przygotowań, o ile dobrze pamiętam, jakiś miesiąc przed tym, jak spotkamy się pierwszy raz, już dostajemy rozpiskę od naszego trenera Wojciecha, który jest również odpowiedzialny za nasze przygotowanie fizyczne i tam już nie ma zmiłuj, że co sobie kto wymyśli, tylko trzeba robić to, co jest na kartce. Na przestrzeni całego sezonu pokazaliśmy, że to przygotowanie fizyczne w naszym wykonaniu było bardzo dobre i bardzo dobrze to sztab szkoleniowy na pewno cały we współpracy zaplanował i nie brakowało nam ani sił, ani tchu w długich pojedynkach, także wydaje mi się, że droga, którą obraliśmy już w zeszłym sezonie, a którą teraz między sezonami również kontynuowaliśmy i będziemy kontynuować w kolejnym, przynosi dobre rezultaty. Udało się zachować trzon drużyny, co wydaje mi się, że jest największą wartością samą w sobie. Natomiast gracze, którzy przychodzą, na pewno wzmocnią rywalizację wewnątrz zespołu i każdy będzie musiał pokazać najwyższe swoje umiejętności tylko po to, żeby w ogóle wystąpić w kolejnym spotkaniu. Także te zmiany określam na bardzo duży plus. Natomiast jeszcze możliwości spotkania się w komplecie nie mieliśmy. Gdzieś tam z pojedynczymi zawodnikami już gdzieś się widzieliśmy. Nysa nie jest wielkim miastem, więc nie trudno na siebie trafić. Natomiast czekamy na 22 lipca i wtedy faktycznie wszyscy już w komplecie pojawimy się na hali. Wtedy pierwszy trening i nie ma lekko, od razu dwa treningi. Początkowo mieliśmy wystartować tydzień wcześniej, ale trenerzy dali jeszcze nam taryfę ulgową i ten tydzień wolnego więcej. Wiązało się to z tym, że trochę tych treningów, tak jak wspominałem wcześniej, przez trenera Wojtka mieliśmy przygotowanych do zrealizowania we własnym zakresie, a również ten pierwszy tydzień już będzie intensywniejszy niż na przykład miało to miejsce rok temu.
Ta przerwa między sezonami jest długa i w pewnym momencie wydaje się nawet za długa. Oczywiście wiemy, że jest to spowodowane rozgrywkami reprezentacji i na pewno ci zawodnicy i trener reprezentacji potrzebują więcej czasu na zgranie, na przygotowanie się i występ we wszystkich imprezach. Natomiast dla nas, czyli dla zawodników, którzy dopiero tą Plus Ligę walczą i być może kilku z kolegów z drużyny będzie aspirowało do tego, żeby w przyszłości grać w reprezentacji, to ta przerwa jest dosyć długa i na pewno te akumulatory są naładowane, ale to łączy się z tym, co wspomniałem wcześniej, czyli każdy we własnym zakresie coś musi robić, bo gdybyśmy przeszli na taki tryb, że z dnia na dzień przestajemy robić cokolwiek, to nie byłby odpoczynek, tylko to byłoby marnowanie naszego ciała i naszych mięśni, które później miałyby zdecydowanie ciężej, żeby wystartować. Ja wracam myślami do tego sezonu, szczególnie do spotkań finałowych, bardzo często przy okazji rozmów z kibicami, czy nie tylko, czy z kolegami z innych drużyn, bo padają te pytania niestety, co się stało, dlaczego tego awansu nie ma, dlaczego Suwałki okazały się silniejsze. Ja to podkreślałem zaraz po sezonie i chciałbym to podkreślić po raz kolejny, że ten finał i tamten sezon drużyna Suwałk wygrała, a nie my ją przegraliśmy, bo każdy z nas zostawił na parkiecie serce. Było trochę urazów związanych z tym, że każdy chciał jak najwięcej dać z siebie. Było być może trochę nerwowości, znowu jako wynik tego, że każdemu z nas zależało na tym i wszyscy ze szczerego serca chcieliśmy ten awans zrobić. Natomiast w finale drużyna z Suwałk pokazała niesamowitą formę i to, że zagrali 3 mecze na naprawdę bardzo wysokim poziomie, to nie był wynik naszej słabej gry, to był wynik ich bardzo dobrego ucelowania z formą i naprawdę grali jak z nut, tam była i siła, i była technika, i było opanowanie. Odrzucając nas szczególnie tą siłą od siatki, zmusili nas do defensywy i ciężko było nam tą defensywę wytrzymać, dlatego po raz kolejny chciałbym podkreślić, że gratulujemy drużynie Suwałk zwycięstwa, natomiast nie chciałbym, żeby kibice czy tutaj ludzie, którzy na pewno bardzo cenią sobie Stal i chcieliby tą Stal oglądać w Plus Lidze, mieli nam za złe to, że tego awansu w poprzednim sezonie nie było.
Oczywiście mamy świadomość tego, że szczególnie drużyna z Bielska będzie bardzo niebezpieczna i bardzo mocna w tych nadchodzących rozgrywkach. Do tego dochodzą również drużyny z Kluczborka, z Lublina, z Wrocławia, które również mają jakieś aspiracje, a właściwie nie jakieś, a być może wysokie i kilka ciekawych transferów dokonali, dlatego podejrzewam, że ten przyszły sezon może być podobny trochę do tego ostatniego, gdzie każdy może wygrać z każdym, każdy może sprawić niespodziankę i nawet faworyci nie mogą się czuć bezpiecznie przed żadnym z spotkań. Nie będzie w tej lidze słabych drużyn i słabych przeciwników, bo na papierze chłopcy ze Spały są dużo młodsi, mniej doświadczeni, ale pokazała nawet nasza reprezentacja w tym momencie w turnieju Final Six, także pojechał teoretycznie drugi garnitur. Młodzi chłopcy, którzy byli spragnieni sukcesu, żądni krwi i tej krwi dużo upuścili, szczególnie Brazylijczykom. Także w młodości też jest siła i nie należy lekceważyć ani Spały, ani drużyny z Lublina, która pomimo tego, że jest Beniaminkiem, również dokonała ciekawych transferów i na pewno nie będzie przysłowiowym chłopcem do bicia. To nie jest jakiś kłopot. Większy kłopot jest to prawdopodobnie dla naszych kibiców, bo muszą dłużej czekać na kolejny nasz występ. W zeszłym roku mieliśmy trochę pecha przy okazji niektórych spotkań przekładanych bądź ze względu na telewizję, bądź ze względu na inne imprezy na hali, że te spotkania odbywały się w tygodniu o godzinach niekorzystnych dla wszystkich kibiców i zdajemy sobie sprawę z tego, że nie zawsze na każdym meczu wszyscy, którzy chcieli być, na tych meczach byli. Natomiast dla nas jako zawodników tak naprawdę problem jest mniejszy, większy ból głowy mają trenerzy, bo to oni muszą przygotować cykl treningowy do tego, aby w nieregularnych odstępach czasów trafić z formą na kolejne spotkania. Życzyłbym sobie i całej drużynie, żeby ten okres przygotowawczy, który jest oczywiście najcięższym z całego sezonu, gdzie musimy naładować akumulatory na kolejne kilka miesięcy, i wtedy te nasze organizmy też zmuszone do ponadprzeciętnego wysiłku są podatne na urazy, dlatego życzyłbym sobie i całej drużynie, żeby te urazy nas omijały i abyśmy w zdrowiu przygotowali się do pierwszych spotkań sparingowych, bo wtedy już troszeczkę zaczyna się luźniej. Szczegółowy plan dopiero poznamy prawdopodobnie podczas pierwszego bądź kolejnego spotkania z trenerem. Oczywiście dostaliśmy zarys tego, jak to będzie wyglądało, natomiast co do konkretnych przeciwników to jeszcze takich informacji nie mamy.